Publiczność uwielbiała Paderewskiego, zwłaszcza jej żeńska część. W każdym kraju miał rzesze fanek, a pamiętajmy, że za jego czasów nie było internetu i nie istniały żadne portale społecznościowe. W USA był prawdziwym celebrytą. Jego nazwiskiem sygnowano wina i mnóstwo gadżetów. Pewna wytwórnia lizaków wpadła nawet na pomysł, by wyprodukować je z wizerunkiem kompozytora. Oczywiście sprzedały się wszystkie. Ludzie ustawiali się w kolejkach do kas o 7 rano, by kupić bilet na wieczorny koncert. Pianista często musiał uciekać przed wielbicielami bocznymi wejściami w hotelu bądź windami towarowymi. Kobiety w różnym wieku pisały do niego listy miłosne. Szalały za nim, a nie był przecież gwiazdą popu ani rocka, tylko grał na fortepianie. Wyszywały sobie na pończochach fragmenty jego kompozycji. Zakradały się z nożyczkami, gdy tego nie widział, by niepostrzeżenie obciąć trochę jego włosów. Często również musiał chować się w hotelowych toaletach, by nie dostać się w ręce zakochanych wielbicielek. Jego popularność wzrosła do tego stopnia, że podczas jednego z koncertów na estradę spadło tyle kwiatów, że uniemożliwiło mu to dalszą grę. Musiał co chwilę wycierać klawiaturę. Cóż, niełatwo być bożyszczem tłumów.